Siemanko, witajcie, z tej strony BroouleGames, jest to kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Dragon Age Początek i kontynuujemy naszą rozgrywkę. Oczywiście musimy rozwiązać tą sprawę na obcowisku, więc w tym celu udamy się do magazynu. O kurde, nie mam miejsca już w ekwipunku. A nie, dobra, zabrałem jednak ten okład. Dobra, wchodzimy do magazynu, zobaczymy, co my tutaj znajdziemy. <clears throat> Mam nadzieję, że w tym odcinku już rozwiążę tą sprawę. I może zajmiemy się jeszcze smokiem.
Co to wszystko ma znaczyć? Powiedziano nam, że władze nie będą się mieszać.
O. Co nie będą się mieszać? Co tu się dzieje? Nie mam żadnego związku z władzami.
Tak? Jesteście więc zbłąkaną grupą niosących dobro, co? Pożałujesz tego. Możesz wierzyć lub nie, ale otrzymaliśmy pozwolenie na prowadzenie tutaj interesów. Wy, Fereldeńczycy, dużo mówicie o tym, jakim to złem jest niewolnictwo. Ale czy to nie zabawne, jak szybko zapach złota usuwa w cień te ideały?
Jesteście handlarzami niewolników? Jesteś elfem, jak możesz brać w czymś takim udział?
A co mam niby robić? Nie bądź głupi. Po pierwsze jestem obywatelką Tevinter, a po drugie służącą kręgu w Minratusie. Tylko to się liczy. Ale dosyć o tym. Jestem tu, żeby położyć kres masakrze. To wszystko.
Nie tak szybko, nie musimy walczyć. Nie chcę z nimi walczyć. Postaramy się zrobić tutaj porządek rozmową.
Nie musimy? Po cóż więc tu przychodzisz, jeżeli nie po to, by dokonać sprawiedliwej zemsty?
Wyjaśnię to osobie, która tutaj dowodzi.
Nie, nie zabiorę cię przed oblicze Caladriusa. Uważam, że chcesz mu wyrządzić krzywdę. Nic więcej. Dość słów. Przyszedł czas.
O Jezus, do walki mam z nimi stanąć, dobra. Jezus Maria, ile ich tutaj kurwa jest? Ej, ludziska, tego to ja się w ogóle nie spodziewałem, nie? Ja myślałem, że to jest tylko... Nie wiem, że tu są 4 osoby. A tutaj jeszcze... O Jezus Maria, masakra. Będziemy musieli sobie jakoś poradzić z tymi tutaj... To jest każdy, kurde, tank. Dobra, postaramy się jakoś to... Dobra. Przeprowadzić tą walkę. Ale padają szybko jak muchy, ludziska, co tu się kurwa dzieje? Ja pierniczę. Oni zaraz mi popadają. Nie no, tak nie może być. Nie mogą mi tak paść szybko. Dobra, rozwalcie tego. Dobra. Kurde, wy jeszcze nie powaliliście tego. Jeszcze go bijecie. I tak mało mu życia zabraliście, no bez jaj. WTF. Ta walka będzie trudna, ludziska. Mówię wam.
To trudno się mówi. Dobra, tutaj obrażenie od ognia. Jezus Maria, zaraz mi Aiden padnie. Niedobrze. Trzeba będzie skorzystać z mikstury. Okej, dobra. Pyk. Teraz nie tak, Jezus Maria! Ale mi go leją. Ej, zostawcie go, pojebusy. I padł. No pięknie. Tak szybko. I jeszcze nie rozwalili tego tanka, nie? Ja pierniczę. Co wy się z nim bawicie? Weźcie, że go szybciej zaatakujcie i zabijcie, a nie. Aha, zapomniałem, że jeszcze ja mam kulę ognia, nie? No tak. Po prostu jestem zajebisty. Zapomniałem o tym czaru. Skorzystamy z mikstury ponownie. Tym razem ogren. Ile tam życia wam zabrałem? O Jezus, niedużo. No ale zawsze coś. O, walka będzie tutaj dosyć, dosyć trudna. Tak myślę. Dobra, ogren. Jakie ty masz tutaj czary? Aha, wszystko tutaj zabrałeś. Dobra, weźmiemy szał. Groźba. I tutaj szmany nie mam. Zaatakujcie jednego, a nie atakujecie, kurde, tego, tutaj, wszyscy. Ty też, Ogrenie. Właśnie, zapomniałem, że ja mogę wskrzesić sobie mojego Aidenka kochanego. Kurde, całkiem zapominam o tym naszym, o tej naszej umiejętności pięknej. Dobra. Kurwa! Jak to mi zabili? O Jezus Maria! No teraz to jestem w dupie kompletnie. Dobra, wiecie co? Wczytamy tą grę, bo to wyszło po prostu bezsensownie. I do dupy w ogóle. Dobra. Zamknij mordę! Zaatakujcie... Kurde, no właśnie nie wiem, chyba żebym tego łucznika najpierw zaatakował. Znaczy tych łuczników. Dlatego, że oni tutaj mają najmniej HP. A gdybym sobie tutaj wszedł i tam sprowadził walkę w tych drzwiach. Nie, to by raczej bez sensu wyszło. Dobra. Zaatakujmy tego, wszyscy. A ja tutaj walnę szybko jeszcze jakiegoś skilla ognistego, okej. Coś takiego powiedzmy. Dobra. I sobie posteruję tutaj Alisterem, aby na niego skupić nasze ataki. Kogo wy atakujecie? Tego, tak? Trójeczka. Jak najszybciej, żeby padł ten gnojek. Alister. Groźba. Jezus Maria, ta walka będzie cholernie trudna.
Dobra, no zabijcie, że go, no kurwa. Ile można tutaj bić jedną osobę? Co to był za skill, że tak wszystkich wywaliło? Ho, ho, ho. Pięknie, pięknie, pięknie. Dobra, Aiden. Trzeba skorzystać z mikstury. Nie ma rady. Skorzystamy sobie z tego mocnego, czemu nie? Dobra. Teraz wszyscy rzućcie się na tego. Dobra, on ma najmniej HP. Ja pierdzielę, ta walka tutaj potrwa. Pełno tych mikstur pójdzie w pizdu. Chyba żebym się od razu rzucił na tych łuczników, co? Nie wiem, czy to dobry pomysł. O, tu mamy łucznika. Chyba że on ma tarczę. Nie. On ma łuk. Dobra, zaatakujemy go. Okej, to będzie dobry pomysł, tak myślę. Ognisty miecz. Okej. No i całkiem ładnie, widzicie? Spoko obrażenia idą. O, prawie dwóch tutaj rozpiździłem. Dobra, skorzystamy sobie z tego... Aha, tego już nie mam. Dobra. Lekka pomyłeczka. Jebudu! Kurde, coś tak wszyscy znajdę narzucają. No kurwa, co on jest? Jakiś okaz muzeum? Dobra. No ognisty miecz, no kurwa, robiłem tego skilla już. Dobra. Kogo teraz atakujecie? Łucznik padł. Teraz atakujcie tego łucznika. Tego tutaj. On ma też mało HP, więc szybko go powalicie. Wie i panie. O Jezus Maria. Kurwa, przeżyj! Jezus Maria, jaki fuks, wy to widzieliście? Niesamowite. Dobra. Ten już padł, super. Teraz żebyśmy mogli się tym łucznikiem zająć, ale on jest dosyć daleko. Nie wiem, czy to dobry pomysł, żeby tam do niego iść. A co tam, zaryzykujemy, ludziska. Nie mogę podczas walki zapisać gry, nie mogę niestety. Oj, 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 to będzie trudne. To będzie trudne. Chyba żebym go od razu wziął tutaj. Win. Spróbował ataku. Dobra, ładnie go powaliliśmy teraz. Kto tu jeszcze został? Czekajcie. Alistair. Alistair, Alistair, Alistair. Dobra, Alistair, ty tutaj zostań z tymi tutaj. Tankami. Pyry, py, py, py. Tego tutaj powalą. Użyję jeszcze czwóreczki. Tutaj zerówki. Tu, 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 tu. Kurde, a ty gdzie lecisz tej? Się tak nie rozkręcaj. Mikstura, mikstura, dobra. O fuck, zaraz spadnie mi Alistair. Niedobrze, kurde. Znaczy Alistair, Aiden. Dobra, uratowaliśmy go. Jakimś cudem.
Okej. No i git. I teraz możemy atakować tego tutaj ziomka. Dobra, ta walka powinna pójść już teraz. Powinniśmy tą walkę teraz wygrać, tak wam powiem. To najgorsze już za nami. Mikstura z lircium, bożeż, ale ta Win się sra z tej many. Powiem wam. I tak, oh yeah. Dobra, teraz atakujcie tego. Dobra. Kto tu się bije? Aha, Ogren leje się z tym żołnierzem. Dobra. Także już go... Kurde, i znowu Aiden zaraz padnie. Dobra, niech pada, ja tam na razie na niego mikstur nie tracę. Mam to gdzieś. A i tak bym nawet nie zdążył. Dobra. Kurde, po co ja tego samego używam? Skilla. Nie, dobra, Ogren. Tutaj na razie zostaw tego łucznika. Zajmij się tym. Potem zajmijcie się tym tutaj, bo ma najmniej HP. No i walka idzie, ludziska. Idzie, idzie, idzie. Dobra, wiem, że mógłbym sobie wskrzesić tego naszego Aidena. Ale tego nie zrobię. Albo dobra, jednak zrobię. Pyk i wskrzeszamy ciebie, przyjacielu. I jeszcze zrobimy w ten sposób. Pięknie. Dobra, tego żołnierza, znaczy tego łucznika na razie zostawcie w spokoju. Wow, ona już miecz ma. Dobra, zostawcie ją w spokoju, kurwa, tego atakujcie, no przecież mówię do was. Okej. Mikstura z lyrią. Kolejna, boże, z tych mikstur, które się kompletnie wysrałem. No, i teraz możecie się zająć się tą. <laughs> Rzucam nią jak szmatą. Dobranoc. Pięknie nam to poszło. Prawie kolejny poziom mamy. Wow, Win. O, na zdrowie. <laughs> Win oraz Alistair prawie mają kolejny poziom, super. Żołnierz, co ty miałeś? Troszkę srebrniczków, trochę srebrniczków. Piłomiecz, żelazo. Słabe. Słabe, weźmiemy tylko to. Czyli złoto oczywiście. Znaczy srebrniki. I w pieprzoną pułapkę oczywiście musiałem się wpierdzielić. Tylko teraz którędy?
Tutaj niby jest jakieś tajemne przejście. Czy nie? Tutaj mam jakiś korytarzyk. Aha, no tak. Przejście jest tutaj, okej. Mała pomyłka.
Zechcesz.
Balsam naturalny, co to jest? Odmrażenia od natury? Raczej mi się to nie przyda. Ciekowane buty skórzane. Tam, słabe. Zapiszemy sobie grę. Okej. Zapisz. Nadpiszemy sobie. Znaczy stworzymy nowy zapis. No i czekajcie, ktoś tu jest pokaleczony. Aiden, tak? Także skorzystamy sobie z zestawu do... Nie, jednak nie. Przecież on był pobijany. Lul. Okej, nie wiem, co się stało. Pyry, py, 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 pyry, py, py. Imperialna klinga. O ja pierdzielę. Jaki zajebisty miecz. 2 do obrażeń, 6 do ataku, kurde. Nie no, oczywiście to musi mieć nasz piękny Alistair, ale kurde, szkoda, że tylko... W sumie słabe, dlatego że to nie ma miejsca na klejnoty, znaczy na runy. Ja już mam imperialną klingę. I to jak widać mam jeszcze tą klingę z miejscami na runy. Ho, ho, ho. Dobra, także druga klinga mi się chyba nie przyda. Dobra, to wywalę. No, wywal mi to. A my sobie weźmiemy ten miecz. Tą klingę. Więcej za nią hajsu dostaniemy po prostu. Dobra, Alistair. Do boju, sukinkoty! Mam nadzieję, że tam nie będzie jakaś cholernie ciężka walka na końcu. Chociaż na pewno możemy się tego spodziewać. Oczywiście atakujemy najpierw łuczników. Dobra. I szał! Dobra, fajne jest to przynajmniej, że ogrem za każdym razem trafia. No co ty... Ej, widzicie, jak się rzucają na mojego Aidena? No tak, bo on ma dwóch na sobie, okej. Trzeba będzie go uleczyć. Ale Win, może byś mu pomogła, tak?
Nie, zostawcie mnie w spokoju! O Jezus Maria, i padłem. Super, po prostu. Dobra, Ogren, mógłbyś mi pomóc.
Zakończmy to.
Mógłbyś mi pomógł. Zostawcie ją w spokoju.
Jestem na to zdecydowanie za stara.
Trzymałeś się nieźle, powiem ci szczerze, ale i tak padłeś. Bitch. Dobra, Aiden jest pobijany. Czekajcie, czy ten skill w ogóle działa?
Jestem gotowa. Natychmiast.
Oho, działa jednak, okej. Super. Ja myślałem, że ten skill tylko leczy. Znaczy, daje nam życie. Okej, czekajcie, to musimy wziąć oczywiście. Imperialna klinga. Co by tu wywalić? Wysiłek tarcz elitarnych oddziału z Redcliffe. Alistair, co ty masz za tarczę? Jezus Maria! Teraz nie wiem, która jest tak naprawdę lepsza tarcza. Ale dobra, weźmiemy sobie na razie tą. Zobaczymy. Ale czekajcie, coś musimy jeszcze wyrzucić. Bo nie mamy miejsca na runę. Znaczy na... Na miks, na okład leczniczy. Dobra. No i cóż, ludziska, możemy ruszać dalej. Tutaj czeka nas kolejna walka. Oj, tym razem jakieś pułapeczki. Nieźle. Ale i tak to wam nic nie da, sukinkoty, bo i tak padniecie. Byście mogli pomóc. Ty też, Ogren. A jebny tutaj z kuli ognia, a czemu nie? Okej. W sumie nie wiem, czy było warto.
Dobrze nam poszło.
No, dobrze wam poszło. Trzeba przyznać. Okej, zapiszemy sobie grę. Tu mamy kolejny etap. Czekajcie. Dobra. Na szczęście nie ma żadnego maga. I zbliżamy się już do końca, ludziska. Jesteśmy tuż, tuż. Dobra, zaatakujcie jednego, aby jak najszybciej padł. Ty też tego. I ty, Alisterze, znaczy Aidenie też. Okej. Ale to zajmę się tymi łucznikami. Dobra, jednak się nie zajmę. O nie! Zostawcie mnie w spokoju. O Jezus! Ja pierdzielę, znowu się na mnie rzucili. Na win.
Kogo wy atakujecie w ogóle? Tego? Okej, teraz bijemy tego gnoja.
Zakończmy to. Ach, zawsze sprowadza się do jednego, co?
Ja pierdziel, ta walka na końcu na pewno będzie jakaś psychicznie trudna. Znaczy, jak teraz nie mamy problemów żadnych. Dali coś łatwiejszego. Raptem kilka przeciwników. Tak wejdziemy do tego kolesia. Tam będzie istny Meksyk, że tak powiem. Na pewno.
Zrobię.
Okej. Okej, czemu nie macie tych ognistych? Okej. Dobra. Zapiszemy sobie grę, no i... Co my tutaj mamy? A, zamknięte. Niestety. Mniejszy balsam ciepła. Dobra, o, weźmiemy to. To się przyda do walki ze smokiem naszym. Czemu nie? Dobra. Jest! Silniejszy okład leczniczy, super. O to chodziło.
Jak sobie życzysz.
Dobra. No i chyba to wszystko, tak? Możemy ruszać dalej. Do ostatniej lokacji. Aż się napiję z tych wrażeń. Nie mag, ja pierdzielę.
Jestem Caladrius. Rozumiem, że to ty jesteś tym szarym strażnikiem, o którym tyle słyszałem.
Do rzeczy, czego chcesz?
Chcę tylko spokojnie załatwić tu moje interesy. Jeśli wymaga to zawarcia jakiegoś kompromisu, mogę się nań zgodzić.
Dobra, wejdziemy na jakiś kompromis, bo nie chcę mi się z tym pajacem walczyć. Jaki kompromis miałeś na myśli?
Może jakąś wymianę? Słyszałem, że próbujesz zmniejszyć poparcie dla Logena. <laughs> To na pewno trudne zadanie, co? Jak podmywanie góry. Może przydałaby ci się jakaś pomoc.
Czyli chodzi o jego głos pewnie. Jak właściwie możesz nam pomóc?
Prawdę powiedziawszy, nie moglibyśmy wiecznie współpracować z Logenem. Ufundowaliśmy wiele jego oddziałów, lecz gdy zjazd możnych dobiegnie końca, staniemy się niewygodni. Oto moja propozycja. 100 suwerenów w złocie za inkryminujący list, na którym widnieje pieczęć Ternagwaren. Wówczas wyruszymy kilka dni wcześniej z zyskami i resztą niewolników, cali i zdrowi.
Czuję się brudny. Chyba nie bierzemy tego pod uwagę, co?
To doszliśmy do porozumienia? Nawet ty musisz przyznać, że to o wiele lepsze niż takie barbarzyńskie zachowanie, co?
Ja pierdzielę, to jest kurde dobry, ale 100 suwerenów.
Proponuję coś innego. Spróbuję jedynki.
Nie będziesz. Czy ja mówiłem coś takiego? Żywię tylko nadzieję, że świat jest pełny pragmatycznych osób. Co ty na to? A to ciekawe.
Perswazja, zgadzam się na twoją propozycję, ale oddasz mi list za darmo. No chyba to się raczej nie przyjmie. Zostaw zyski i list, możesz odpłynąć z niewolnikami. Zostaw elfy i list. Możesz odejść z pieniędzmi. Spróbujemy zastraszenia tej dwójki, albo najpierw jedynie, nie, w sumie to się nie uda raczej. Zostaw zyski. <laughs>
<laughs> To chyba żadne. W takim razie.
O, no nie, kurde, będziemy musieli ich zaatakować. O, żeż w dupę twojej matki mać. Nie chciałem z nimi zbytnio walczyć. Ale dobra, spróbujemy. Czekajcie, czy ja w ogóle mam jakiś zapis tutaj? Mam. Dobra, jak nam nie pójdzie ta walka, a na pewno nie pójdzie, ponieważ to jest cholerny mag i pełno tej kurwa tych sukinkotów jest. Na pewno ta walka się nie powiedzie. Ale spróbujemy w każdym bądź razie ich tutaj jakoś powalić. Ej, ten mag nie jest wcale taki mocny, jak się spodziewałem. Okej. Możliwe, że ta walka pójdzie po naszej myśli, ale naprawdę musimy tutaj obserwować pole bitwy. Dobra, czekajcie. Co tutaj mogę zrobić? Użyj trójeczki, czwóreczki. Ty go tutaj powal zerówką, powiedzmy. A ty, Alisterze, użyj, powiedzmy, jedynki. Dobra, a ja tutaj użyję... W sumie niczego nie użyję, bo nie mam many. Ale dobra, postaramy się go powalić. Ja pierdzielę, ale... Zostawcie mnie w spokoju! Dranie, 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 dranie. Kurde, znowu mnie gonią. Dobra, pobawimy się w berka.